Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać y, ten, no, Rocket League. Jak tutaj widzicie, trochę ściszę. No, y, co będziemy robić? No tutaj, no, y, jak to się nazywa? Mam dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tych, no, mm, rozegranych meczów, więc będziemy mieli w tym odcinku jakby wbijemy tysiąc, widzicie? Y, no, no i też możecie sobie zobaczyć moje statystyki tam. siedemnaście wolei, no tysiąc ileś tam strzałów, tysiąc sześćset ileś. No, no tak, nawet nie najgorsze statystyki, ale jestem trochę słaby w grze. W Rocket League jakby. Dobra, zaczynamy. Eee, dobra, to będzie dziewięćset dziewięćdziesiąta dziewiąta runda nasza. Abyśmy to wygrali. Tralalero, tralala. No, kiedy się włączy, no. Dobra, już się włącza. Dobrze. dziewięćset dziewięćdziesiąta dziewiąta runda. Zaczynamy ją. No, jak się włączy, jakby musi się włączyć, co jest trochę... To trochę, trochę trwa. Sorry, że taki dziwny, krzywy ekran, że to będzie tak trochę dziwnie się na to patrzeć, ale tak to działa, nie wiem, no po prostu coś się zepsuło chyba, aczkolwiek nie wiem. Dobra, zaczynamy. Dobra. Piłka przejęta. Abyśmy ten. Gdzie jest? No dobra. Tam jest, dobra, jest piłka. Jest gol od razu? Nie. Dobra, tyłem pojadę sobie. Dobra, i... Czemu ja nie trafiłem w piłkę? <laughs> Tak dziwnie laguje, że, że za bardzo nie laguje, aczkolwiek trochę laguje. I? Będzie gol? Nie ma gola. Ale gol. Aha, gol. A nie trafiłem chyba w tą piłkę. Tutaj. Aha. A tu, a, tu nie trafiłem. A, dziwne. Dobra. Dobra, zaczynamy. Ej, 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 bo będzie gol. Nie, a myślałem, że będzie gol. Dobra. Aj, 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 nie trafiłem. Dobra. Dobra, i... Wiadomo, nie, nie strzelę gola.
Ale jednak nie polecę, bo to. Co ja zrobiłem? Nie! Ja nie wiedziałem, czy tyłem, czy przodem jechać, bo byłem tak bokiem ustawiony. Nie! Aj, szkoda. Ajajaj, zepsułem tutaj. Dobra, jeden jeden. Mi się wydaje? Nie wiem, nie wiem, skąd? Mi się wydaje, że wygramy tak sześć jeden. sześć siedem jeden. Albo osiem, nie. pięć sześć siedem jeden, czy coś takiego. Bo teammate nie, nie aż taki słaby jest. Chyba mocny. Nie wiem. No trafił, to dobrze. Dobra, już jest dwa jeden, nice. No. Dobra. Mam takie auto, właśnie takie. Fenek. Dobra. Będę... O nie! Ktoś we mnie wjechał. Nie lubię, jak ktoś wjeżdża. Nie, nie. Ale dobrze obronił, dobrze. Nie, nie trafiłem. Dobra. O! Dobrze, że obroniłem. To wyglądało trochę jak samobój, ale nie było samobójem, to dobrze. Że, no. Po prostu ten, było blisko słupka. A że walło w słupek w pewnym sensie. Brym, brym, patapim. No dobrze, dobrze strzelił. Dobra, to już jest trzy jeden. Zostało trzy minuty w pewnym sensie, to... Nie no. Może wygramy tyle, ile mówiłem, tak sześć jeden, pięć jeden, siedem jeden, czy coś takiego. Aczkolwiek nie wiem. Dobra. Nie! Co ja zrobiłem? Dobra, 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 dobra. Nie, nie trafiłem. Gdzie ona poleci? Gdzie ta piłka poleci? A tu jest, dobra. Trafię w nią. Nie trafiłem, jak zawsze. Dobra, dobra. Nie, źle to zrobiłem. Dobra, nieważne. Teraz... Nie, jakbym miał turbo, to bym szybciej ten... Jakby strzelił. Dobra, nie, obróć się, Wojtek, szybko, dobra. Jak zawsze nie, nie trafię w piłkę, jakby. Jest gol? Nie ma.
Dobra. Nice. Nie, ktoś we mnie wjechał. Nie. Dobra, nie ma gola. I teraz dobra sytuacja. Nie, chyba to nie leci. Nie. Jest gol. Dobra, nice, nice. Su! Nice. Parte Cristiano. Su. Parte Cristiano. Su. Gol. Co? Przecież nie ma gola. Co ja? Nieważne. Dobra. Podanie idealne. Jest gol, wiadomo, ale fajna asysta nawet. Dobra. Nice, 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 nice. No nie. Gdzieś będzie gol. Nie, nie ma X D. To wyglądało. Jakbym chciał strzelić teraz samobuja. Jakbym wyżej w sumie leciał, to bym mógł, może strzelił. Aczkolwiek nie wiem. Dobra. No nie, nie. Dobrze. Ajajaj. O, gdzie to się odbije? Nie! Nie! Bo ja pierwszy myślałem, że w prawo się odbije. Później byłem przygotowany na lewo, a się odbiło w prawo. Ojej, ojej, oj. Ale tak i tak mój strzelił, to dobrze. Dobra. Nie! Nie trafiłem. Dobra, mam turbo. Że dopalacz. Dobra. Nie, nie, nie. Będą chyba... Nie, nie będą strzelać. Oni trafić w piłkę w ogóle umieją? Że ja nie umiem, ale... No. sześć jeden, ej! Właśnie w ogóle. Teraz sobie popatrzyłem sobie na wynik. To może będzie to siedem jeden, co mówiłem. No, sześć jeden, siedem jeden mówiłem, coś takiego. Jest gol! Na siedem jeden. Oj, oj, oj. Nie, chyba osiem jeden nie będzie. O, może będzie, aczkolwiek nie. A mi się wydaje, że już nie strzelimy. On pięć goli strzelił. Dobra. Nie, nie, nie. Dobra, trafiłem.
Dobra. Nie możemy teraz stracić gola. Może nie stracimy, zostało trzynaście, trzynaście sekund jakby to dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Może jeszcze strzelimy? Nie! Ale było blisko, było blisko teraz, ale strzelić. Dobra. Nice, wygraliśmy. Ma geniusz i napastnik. A ja mam, no, trochę gorsze. Dobra, teraz zagramy drugą rundę, tą tysięczną, no. Obyśmy to wygrali. Najgorzej jak się to łączy do jakiejś innej rundy, wiecie, do kogoś jakby, do już rundy, która gra. Że ktoś gra jakby. A że już jest trochę meczu zrobionego. Dobra, dołącza mnie. Dobra, no. Dobra, zaczynamy drugi mecz. Nasz tysięczny mecz. Nie! Dołączyło mnie do kogoś. Dobra. Dobra, jestem. Musimy to wygrać, na razie przegrywa. Co? Nie, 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 mój tysięczny mecz tak wygląda, to ja nie wiem. Nie, naprawdę, nie mogę po prostu, nie wierzę. To jest jakiś... No. Nie, to jest scam po prostu. Totalny scam. Takiej rundy ja nie zaliczam, gram jeszcze jedną normalną, a nie jakieś oszustwo i buractwo. Rundę. Muszę włączyć tą drugą rundę, dobra. Dobre pytanie, czy będzie, że dwa na dwa, czy trzy na trzy. Tak, słyszycie dziwny głos. Y, y, y. Inny mam, o. Wiem, czy to jest taki śmieszny, taki, taki... Nie kujonowy, ale nie wiem w sumie. Inny po prostu niż mam jakby. <laughs> Sigma. Mhm. Ale dobre batoniki. Mniam. O. Chińska gra. Dobra, lecimy. Ale laguje, laguje trochę. Laguje. Co, co, czemu laguje tak, no? Ale przestało tak lagować. To jest chyba trzy na trzy, aczkolwiek nie jestem pewien. Za chwilę sprawdzę. Dobra. No tak, to jest trzy na trzy, no.
Dobra. A, podaj! No nie, no chłop podawać nie umie. Nie. Ajajaj, wybił tą piłkę. Dobra. Daj, no, no. Nie, nie. Nie ma. Dobrze, nie trafili. Dobrze, wybiłem, nice. Albo to nie ja wybiłem. Albo mój teammate. Dobra. A, myślałem, że będzie gol. Dobra, gdzieś się to odbije? Nie, za daleko. Ajajaj, nie trafiłem. No nie! Do, ten, dopalacza. No, nie! Jest! Dobra, wybronił. Dopalaczu jakby nie zebrałem. Dobra, jest. Mm. Jest gol? I to strzelę. Nie! Teammate mój mi zabrał bramkę w pewnym... Że, no, nie, że zabrał, tylko no, bym mógł to strzelić, ale dobrze, że mamy gola. Naprawdę dobry batonik. Góralki są mniam. A tym bardziej góralki z białego busa. Y co? Czy aby na pewno? Że... Ej, a może... Czy... Jo! Myślałem, że to będzie samobój, ale tak i tak jest gol. No, lepszy gol chyba niż samobój, aczkolwiek w sumie... <laughs> Samobóje są też fajne. Mniam. Dobra. Nie. Pomyliłem bramki, że, bo ten, no, pomyliło mi się po prostu coś tam. Dobra. Nie. Ajajaj. Jest gol. Dobrze, nie ma. Nie trafił. Dobra. Jest, obroniłem, że no, nie dopuściłem do strzału od wroga. Dobra. Będzie gol. Nie, nie będzie jednak. Nie leciał do bramki. Dobra. Ale gol. No, nawet nie najgorszy, nie najgorszy. Tak od boku strzeliłem.
Dobra, zaczynamy. dwa jeden już jest. Dajmy, że to jest mój tysięczny mecz. Nie, wcale nie jest tysiąc. Ten. Tysiąc pierwszy. Dobra. Jest gol? Nie! Nie ma! No dobra, jest gol. A szkoda, że nie ja strzeliłem. Mniam! Robi wrażenie. Dobra, idziemy. Aj, nie trafiłem znów. Dobra, znów nie trafiłem. Czemu ja mam takiego pecha do trafiania? Że po prostu nie, nie że mam pecha, tylko nie umiem grać jakby. Nice, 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 nice. Nie, nie ma. W ogóle był kiedyś taki tryb, albo nawet niedawno, że się jeździło tyłem tylko. Nie można było przodem. To był taki dziwny nawet tryb. Ajajaj. Nie wiem, może bym to trafił chyba, aczkolwiek nie wiem. Dobra. Yy, dobrze. I to będzie chyba... Nie. Aj, trochę mocniej by było dobre podanie. Nie, jest gol, prawda? Nie, nie ma. Czemu ja myślałem, że będzie gol, a nie było. Że nie ma. Dobra, strzelę to. Nie, nie! Co on mi zrobił? Nie, odpłacę mu za to. Ja też obronię jego strzał teraz. Bo on mi obronił jakby. O, patrzcie! To może być ten moment. Jest! Jest! Obroniłem od niego strzał. O, widziałem, że on tam jest, tak. To był on chyba, ten, który mi przeszkodził. No chyba. Nice, obroniłem od niego. I to się rozumie. Oj, oj, oj. Dobra, wycofanie trochę do tyłu się wycofam. Bardziej obrona, obrona. Nie ma. No. Nie, nie, strzel to. Jest, nie ma gola. Czemu? Dobra. Co ja odwalam? A, polatam sobie w ogóle, jak zostało to dwadzieścia sekund, to sobie polatam. <clears throat> Nice. Jest gol. Może być na cztery jeden. Łatwo, łatwo. W tamtym meczu, co dołączyłem i od razu był koniec, to on nie był koniec, tylko było poddanie, a wrogowie wygrywali dwa jeden, więc nie wiem, kto się poddaje, jak wygrywa. To, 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 to było trochę takie dziwne. A se polatam. Dobra, obrócę się bardziej. Tak, no. Ajajaj.
Jest, wygraliśmy. Koniec tego meczu. Nice. Możecie zobaczyć level. No, prawie dw, y, dwieście trzynaście. Dobra. No. Jakby y, to w pewnym sensie możemy już kończyć to. Y, d- Jak nie daliście subika, dajcie subika, będę szczęśliwy, dajcie łapkę w górę i, i napiszcie, czy graliście w Rocket League, czy gracie w Rocket League i ile macie rozegranych meczy i strzelonych goli. To, to, to nara. Ochio.